Mamy poidełko. I z poidełka, jak zwierzaczek pije sobie, pije, pije, pije i nie chce zlatywać woda. Do pewnego momentu zlatuje, a później przestaje. Co zrobić w takiej sytuacji? Pierwsze co, trzeba wyjąć tą tutaj rurkę. One zazwyczaj są wciśnięte, może czasem są wklejone, ale trzeba ją wyjąć. Odkręcę. I tutaj jest taka rurka, taki otwór w środku. Nie wiem, czy widać. I tam się robi taki bąbelek powietrza i nie chce wylecieć. Trzeba wyjąć tą rurkę. Chwila, wyjmę ją. No, trochę mocno siedzi. Rurkę wyciągamy. I tutaj trzeba naciąć tak wzdłuż brzeszczotem. Na przykład najlepiej. Można sobie kupić taki za złotówkę w markecie jakimś tam budowlanym. Sam nożyk, ja to mam tam stary jakiś, ale też spełnia swoją powinność. I wystarczy to trochę naciąć. Za chwilę wracam po... Bierzemy tutaj ten i nacinamy. Ok, ja mam rurkę naciętą. Wygląda to, jak złapię ostrość, mniej więcej tak. Trzeba będzie oczywiście ją umyć, bo tam zostaną jakieś opiłki, żeby się zwierzaczek nam nie napił. Ja jeszcze poprawiam sobie jakimś starym nożem. Biorę sobie nóż.
Biorę nóż i sobie jeszcze tutaj w ten otwór jeszcze sobie tam dociskam, żeby było takie wcięcie. I z drugiej strony nie chcę coś ostrości łapać. Jak jest już z dwóch stron, myjemy dokładnie. O, tak wygląda mniej więcej to nacięcie. I ten bąbelek już nie będzie się nam tutaj tworzył. Wracam po umyciu i złożeniu. O, i już mam złożone. Wcisnąłem tą rurkę po prostu. Jak będzie trzeba wkleić, no to trzeba wkleić jakiś klej, kropelki i te inne, ale szybko trzeba włożyć. I chwila, może polecą jakieś bąbelki? Znaczy powinny polecieć. Jeśli polecą, to znaczy, że wszystko jest ok. Zwierzaczek, o właśnie. Zwierzaczek sobie pije, lecą bąbelki i to znaczy, że działa. Możecie przetestować też na zwierzaczku. Najlepiej oczywiście, jakiego tam macie. Trochę trzeba ulepszyć czasem fabrykę. Dzięki, cześć. Tutaj już test na żywym organizmie. Jak widać, pije sobie już któryś raz, ale dopiero teraz zdążyłem złapać, jak piła. Chyba się wstydzi aparatu.